Cześć, dzisiaj zapraszam Was na vloga, na nasz egzamin jeżdżę konno. Byłam już nieraz z moimi podopiecznymi na egzaminach, ale pierwszy raz postanowiłam to nagrać, pokazać Wam, jak to wygląda. To będzie bardziej taki vlog, nie forma edukacyjna, jak to było w przypadku odznaki złotej, ale jeśli chcecie, żebym to nagrała tak bardziej też w formie edukacyjnej, żebym przeanalizowała z Wami, co dokładnie Polski Związek Jeździecki wymaga, to dawajcie znać w komentarzu, to może też coś takiego stworzę. No to może zacznijmy od tego, jak to wyglądało. W ogóle muszę bardzo pochwalić tą stajnię, bo było to super zorganizowane, bardzo fajnie. Pierwsza część teoretyczna wyglądała tak, że same dzieci, było ich czterech, bez opiekunów, trenerów, osób dorosłych, wchodziły do stajni, byli sami egzaminatorzy, no i tam się odbywała część teoretyczna. Polegała ona na wyczyszczeniu konia i na e, odpowiedzeniu na pytania. No i każdy miał różne pytania, na przykład wymień maści konia, wymień części ogłowia, wymień części siodła, e, więc takie e, podstawowe pytania. No i tam egzaminatorzy też patrzyli, jak dzieci siodłały konie, czy wszystko robiły prawidłowo. I dajcie znać koniecznie w komentarzach, jak ta część wyglądała u Was, dlatego, bo nieraz mi piszecie, że w ogóle nie mieliście zadawanych pytań na odznace jeżdżę konno, więc jestem ciekawa, jak to u nas, u Was wyglądało. No ja tak jak mówię, z doświadczenia wiem, że te odznaki wszędzie wyglądają trochę zupełnie inaczej. Ja też się pierwszy raz spotkałam z tym, żeby rodzice, opiekunowie nie mogli w ogóle wejść do stajni, nie mogli wejść też na egzamin praktyczny. I jak już jesteśmy w części praktycznej, to po tym jak dzieci sobie wyczyściły konie, osiodłały, to przenosili się na halę. Były dwie grupy po dwie osoby, łącznie było cztery, łącznie było ich czterech, cztery, cztery zdające, czterech uczestników? No, nieważne. Łącznie były dwie grupy po dwie osoby, więc super, że nie zrobili takich dużych zastępów, w szczególności, że my byliśmy ze swoim koniem, który nie chodził w zastępie, w szczególności, że to był mały kucyk, więc em, no troszkę strach to jest z jednym takim małym kucykiem wśród jakichś większych koni w jakimś dużym zastępie. Więc bardzo się cieszę, że zrobili dwie grupy po dwie osoby i faktycznie można było sprawdzić tą wiedzę. Nie jechał koń za koniem, tylko każdy jeździł indywidualnie i, um, i tyle. No i zapraszam Was do filmików z części praktycznej.
Dobra, no to zaczynamy część praktyczną. Tutaj widzicie, że moja podopieczna na tym kucyku już sobie stępowała, a pani pomagała wsiąść drugiej dziewczynce na konia. I te panie były przemiłe, bardzo je dzieci chwaliły, więc zawsze miło to w jakiś sposób rozładowuje stres i napięcie. E, Okej. I mniej więcej postarałam się Wam nagrać wszystkie figury, jakie były. Pierwsza grupa miała inne figury do zrobienia niż druga, troszkę się różniły. Tutaj widzieliście w stępie zmianę, przez chwilę zmianę strony przez przekątną i drążki w stępie.
E, dobra. No i tutaj tak samo widzicie przekątna, ale w kłusie. Moja podopieczna zapomniała e, zmienić nóżkę i bardzo fajnie też, że pani egzaminująca i na to zwróciła uwagę, no bo wiadomo, jednak ćwiczyłyśmy to w domu, ale stres robi swoje. Ogólnie ten egzamin przypomina po prostu taką zwykłą jazdę w domu, tylko że krótszą. Sam egzamin trwa około dwudziestu do trzydziestu minut, więc dość krótko. Okej, kolejna figura, koło. Pamiętajcie, żeby wiedzieć, czym się różni koła od wolty, bo pierwsza, dziewczyny z pierwszej grupy mówiły mi, że pani mówiła koło i wolta. Tutaj przejście do stępa i od razu prawie zatrzymanie. No i było wymagane, żeby znać, znać różnicę. Ok, tutaj też dróżki w kłusie, one w ogóle były ustawione na dużego konia, ten kucyk ma metr dwadzieścia, więc no nic mu nie pasowało. I zmiana strony przez środek, tutaj już ładnie moja podopieczna wiedziała, pamiętała o tym, żeby e, zmienić nóżkę i znowu e, przejście e, do stępa. No i troszkę nam się kucyk bał przy wyjściu, ale to był też jego pierwszy raz na tej hali, więc i tak jestem bardzo zadowolona z tego, jak nam poszło. Okej, i już sobie zaczynamy galop, jak mówimy, to wszystko jest dość szybkie. I dziewczyny robiły po jednym okrążeniu galopu wokół hali, <laughs> więc do tego też nie było um, dużo. I po tym galopie, akurat tego nie nagrałam, była jeszcze pół wolta, zmiana strony przez pół wolta i zagalopowanie na drugą nogę. W ogóle wcześniej mówiłam, że um, pierwszy raz się spotkałam z czymś takim, że rodzice nie mogą być na egzaminie. Rodzice nigdy nie mogą być na egzaminie, nigdy, prawda, nie stoją na środku placu, przynajmniej nigdy się z tym ja nie spotkałam. Ale, o tutaj właśnie sprawdzamy, która noga, e, ale my musieliśmy mieć zamknięte okna. I to było, wiecie, za taką zamkniętą halą, żeby nikomu nie podpowiadać. Ale faktycznie często na egzaminach zdarza, z, spotkałam się z podpowiadaniem. Dajcie znać, czy wy, wy też. Tutaj ten problem został tak rozwiązany, żeby nikt nikomu na pewno nie podpowiadał. No i to tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć!